Przy okazji wspomnę o innych rzadziej spotykanych konstrukcjach. Wielogaźnikowe seryjnie oferowane były w najmocniejszych wersjach, w tym specjalnych na przykład dla policji i F B I. Przykłady: trzy I Power, Dual Quad, Six Pack, Six Barrel. Niektóre z nich szczególnie zapisały się w historii, ponieważ były to limitowane edycje modeli, których było głośno. Dużym koncernom bardziej opłacało się zlecać produkcję tych kolektorów mniejszym producentom aftermarketowym, na przykład Edelbrock czy Weiand, a ci z kolei oferują je do dziś. Przy dzisiejszych możliwościach i wiedzy konstrukcje te nie oferują nam oszałamiająco lepszych osiągów od popularnych czterech gardzieli, aczkolwiek współczynnik fajności takich zestawów jest dalej aktualny i wielu chce je mieć dla samego wyglądu pod maską czy legendarności. Tunnel Ram. Jak widać, jest to bardzo specyficzna konstrukcja, dość popularna w latach siedemdziesiątych. W krótkich słowach potraktujmy ją jako jeszcze bardziej hardkorowe single plane z mniejszymi stratami momentu obrotowego. Przeważnie występowały z dwoma gaźnikami, aczkolwiek była dowolność, ponieważ są one dwuczęściowe i górną połówkę można było zmieniać. Konstrukcje wielogaźnikowe miały wtedy większą rację bytu, ponieważ ciężko było uzyskać pożądane parametry z jednego gaźnika, więc stosowano kilka mniejszych. Dzisiaj już nie ma tego typu problemów i, e, typowe tunnel ramy stosuje się bardziej dla wyglądu i odtworzeniu klimatu tamtej epoki. Osobną kategorią są kolektory stworzone pod montaż kompresora. Są one rzadko spotykane, drogie i z wąskim zastosowaniem. Ich konstrukcja może się sprowadzać do płyty adaptującej wieloczęściowy kolektor pod konkretny kompresor, jednakże tradycyjna konstrukcja to pojedyncze wzdłużne plenum otwarte od góry ze ścianami stanowiącymi podstawę kompresora. Takie kolektory najczęściej przewidziane są pod kompresory Rootsa w standardzie osiem siedemdziesiąt jeden. Tak wyglądał sonoramik Commando Plymoutha lub po prostu Ram Induction Dodge'a. W latach pięćdziesiątych Chrysler bardzo dużo eksperymentował z różnymi długościami kanałów ssących i w ten sposób udało się obliczyć, że przy prędkości dwa tysiące osiemset obrotów na minutę idealna długość to trzydzieści cali. Tak obliczony kolektor dawał zauważalną dziesięcioprocentową poprawę właśnie przy tych obrotach. Ta jedna zaleta nie przeważyła, e, ciężaru wad, jak na przykład serwisowalność, dlatego był bardzo krótko produkowany. Doświadczenia z tego eksperymentu nie poszły na marne i wykorzystano je kilka lat później w latach sześćdziesiątych, kiedy to producenci wystawiali na tory swoje najmocniejsze auta, często stosując tak zwany cross ram intake, obliczone pod sześć tysięcy obrotów i więcej. Współczesne plastikowe kolektory ssące nie wyglądają tak pięknie, aczkolwiek jeśli się przyjrzymy uważnie, to i one mają podobnej długości kanały, tylko bardziej zwinięte w kompaktową beczułkę.